Cicho obejmuję siebie czułością. Oddycham miękko i spokojnie. Czuję, jak zdrowieję z każdym oddechem. Uśmiecham się do swojego ciała, ono odpowiada wdzięcznością. Kładę dłonie tam, gdzie chcę dać więcej miłości. Pod moimi palcami czuję ciepło zdrowienia. Słucham, jak we mnie płynie życie, czuję ukojenie. Czuję bezpieczeństwo, jestem otulona troską. Jestem zaopiekowana od środka. Moje serce bije spokojnym rytmem uzdrawiania. Zdrowieję łagodnie, naturalnie, w swoim tempie. Zdrowieję, bo pozwalam. Zdrowieję, bo kocham siebie. Zdrowieję, bo jestem gotowa przyjąć zdrowie w pełni. Każda część mojego ciała wie, jak wracać do równowagi. Słucham mojego organizmu z łagodnością i szacunkiem. Oddycham głęboko i czuję, jak zdrowieję z każdym wdechem. Każda kropla krwi niesie informację o zdrowieniu. Moje serce pompuje siłę i spokój w każdy zakątek mojego ciała. Moje mięśnie rozluźniają się, dając przestrzeń dla lekkości. Czuję, jak wyższa siła opiekuje się mną z miłością. Światło przepływa przez moje ciało jak ciepły strumień. Każda komórka napełnia się energią źródła. Czuję obecność dobra wokół mnie. Jestem prowadzona drogą uzdrawiania. Moje zdrowienie jest błogosławione. Zdrowieję łagodnie, naturalnie, w swoim tempie. Zdrowieję, bo pozwalam. Zdrowieję, bo kocham siebie. Zdrowieję, bo jestem gotowa przyjąć zdrowie w pełni.
Dziękuję za każdy postęp, nawet najdelikatniejszy. Dziękuję za każdą chwilę lekkości. Pozwalam sobie na zdrowienie w pełnej łagodności. Pozwalam, aby życie opiekowało się mną z dobrocią. Przyjmuję wsparcie od ludzi, którzy życzą mi dobrze. Przyjmuję troskę od świata, który otula mnie ochroną. Przyjmuję czułość od samej siebie. Szanuję moje tempo uzdrawiania. Moje ciało i dusza współpracują dla mojego dobra. Czuję, jak w środku zapala się światło regeneracji. Czuję, jak zdrowienie rozchodzi się we mnie falami ukojenia. Czuję, jak moja siła wewnętrzna budzi się z głębokim spokojem. Zdrowieję teraz, zdrowieję dziś, zdrowieję każdego dnia bardziej z lekkością i wdzięcznością. Każdego dnia robię coś dobrego dla mojego zdrowia. Doceniam każdy krok, nawet najmniejszy postęp. Wybieram jedzenie, które mnie wzmacnia. Wypijam wodę jak eliksir siły. Śpię głębiej, bo wiem, że sen uzdrawia. Uczę się odpoczywać bez poczucia winy. Dbam o moje ciało z szacunkiem i dojrzałością. Zdrowieję łagodnie, naturalnie, w swoim tempie. Zdrowieję, bo pozwalam. Zdrowieję, bo kocham siebie. Zdrowieję, bo jestem gotowa przyjąć zdrowie w pełni. Mam siłę, mam energię, mam wolę życia. Mam motywację, to mój czas na powrót do pełni zdrowia.